Co się dzieje? Wysłali mnie na wojnę. Co się dzieje? Ja nie chcę. Zostawcie mnie. Ja nie chcę na wojnę. Ja chcę żyć. Dobrze. Ja nie chcę. Czemu nie mogłem ziemią przyjechać? Ja nie chcę skakać z spadochronu. A, w drzewo. Idę. Okraść auto. Dajcie mi kabumbum. No, ale gówno. Kabumbum karabinu. Otwórz. Yo, what the fuck, nigga. Zbieram to. Co jest? Ale fajne. Co wezmę? Moje. Dziękuję. Było do niego. A! Spadłem ze schodów. Idę do was, koledzy. Zbiliście pana złego. No daj mi. No ale gówno. Tędy mogę? Tędy mogę. Dobrze. Ja mam to w dupie. Ja chcę postrzelać do tych. Co ja robię? Idę. O. Chcę samochoda. Daj mi. Wózek golfowy. Nie, zabierze mi. No to prowadź już. Strzelają się gdzieś, chyba. Nie wiem. Ta, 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 ta. Chwila. Daj mi wysiąść. Daj mi wysiąść. Kobieto. Tam są te. Złe ludzie. Gdzie musi do nich strzelać. Zamordować. Co tam się dzieje? Kablumbowanie. Bombardiowanie. E! Ja tu nie idę, tu bombi. A! Zastrzelili go. Nie. Kumpel. Musimy iść ich zabić wszystkich. Zabicie kumpla. A, kutas. A to bomba podkładamy, to pierdolnie zaraz. Leży.
Gdzie są źli ludzie? On też zdech? Czy jestem sam? Nie, jest jeszcze jeden. A! A! Zastrzelili mnie. Pomocy. Zamordujcie go. Help me. Pomocy. Pomóż. Dziękuję. Doszlownia. Co jest? Wybombienie. Co za alarm? Co przeglądam? Luknę. Okej. Co tam pierdolło? Nagrody. Ja chcę. Jestem kto? Nie. Jej, nagrody. Ja lubię nagrody. Jakieś gówno. No, nic fajnego. Co to? Big Pierd. Chodźcie do mnie, nie zostawiajcie mnie. Ja nie chcę zdychać sam. Jej, wózek golfowy. Poczekaj. Ty cwelu! Poczekaj na mnie. Za kurwa pet. Jakieś kurwa Meleksa czy inne gówno. Poczekaj. No, wszyscy mnie zostawili. No poczekajcie. Poczekaj na mnie. Idę. Jestem. Przestań trąbić, bo ja ci kurwa trąbię. Jedź. Jedź tam, gdzie ci mówię. Jedź, kurwa. Speed limit tu jest. Ograniczenie. Helikopter! Ja chcę lecieć. No i siąść. To jest minigun. Yo! Ej nie. Zajebiście. Szkoda, że nas pewnie zatrzyma w 2,5 sekundy. Deszyfrancja. Jak ty lecisz? Nie!
Ja! Gdzie on kurwa poleciał? Jak on leciał w ogóle? Co to było? Rozjebał się gdzieś pewnie. No, wyjebał kurwa helikopter. Nie no, niezłego pilota mamy. Nie! Odejmij mi to. Znaczy ten. Możliwość mi taką. Co ty robisz? Drone. Co tam robisz? Ze ludzie. What the fuck? Gdzie? Nie! Odwróć. Ziutor. Ale Digidong, schowaj się bardziej, bo cię kurwa znajdą w 2 sekundy. No i bombują cię już po tobie. Czy ty głupi jesteś? Zaraz dostaniesz bombę w łeb. Proszę. Proszę. No nie! No jak? Scam! Czemu jestem czarny? Oni też tam lecą. No nie garś się, ja nie chcę się z nimi bić. Raz, zestrzelałem w sekundę pierwszą. Daj karabin. Oni tu są gdzieś. Ła! Skąd? Gdzie? Gdzie? A, tam na górze. Bombing! Nie! Helikopter! Daj mi. Chcę prowadzić. Lecimy. Oj. A! To jest najlepszym pilotem w mieście. Oczywiście, że ja. <laughs> Nie no, najlepszy pilot jestem. Idealnie zaparkowane, bezpiecznie. Siadajcie. Oła, no daj. O. No daj mi wsiąść. Brrr. Wysiadam z tego. Się prędzej zabiję lecąc z tym niż... Nie!
No ty chuju! No co za cwel! Co ty kurwa tam gadasz, człowieku? Co? Siema. Tam się ktoś pewnie strzela. To jest w aucie. A karabinu nie mogło być? Co on tam konia wali? Cii. O, akurat przestał. No nie! Ale może się połóż na ziemi, bo cię tak trochę widać. Koledzy. Jest coś fajnego? Coś... Nie snajperka, bo ja nie potrafię w snajpingowanie. Rzut broni. O, to chcę. Dawaj. Rzucaj. Ja chcę broń. Brum, brum, strzelasz? Ale ten! Dawaj, strzel w budynku. Co tu się dzieje? Tak, ja chcę nagrodę. Daj. Co się stało z nagrodą? Aha. Okej. Nieźle. Nice. Okej. Rozumiem. Co się stało? Tu... Prawie mnie pierdolłeś tym autem, człowieku. Dawaj, bierzemy czołg. Bierzemy czołg. Dawaj czołg bierzemy. Otwieraj. Odjedź tym autem może. Czołg! Ja wsiadam. No i siąść. Au. Daj mi.
Jej. Jesteśmy Sigmami w tym czołgu, teraz nikt nas nie pokona. Nie wiem, jak ktoś nas pokona. Wjeżdżaj! Dawaj, odrodzisz nas. 100%. Dawaj. Co ty robisz? Nie no, ale geniusz. Top 1 najmądrzejszych ludzi na świecie. Lecę! Siema. Wróciłem, z martwych wstałem. On tam zdechnie za 2 sekundy pewnie. Podnoś dupę. Okej. Daj mi to. Jak nie, to nie. Dobra, jak chcesz. Chcesz, to zdychaj. Ale coś tutaj zapomniało, że tu trzeba przeżyć. Co tu się stanęło? Nieźle, we trójkę mnie zgwałcili. Po nas. Nie. Nara, siema. Do widzenia. Pa, koniec. Nara.